Witaj na kanale Costa Agent, gdzie prezentujemy nieruchomości z rynku pierwotnego zlokalizowane na wybrzeżach słonecznej Hiszpanii. Już tylko kilka kroków dzieli mnie od nowo powstającej inwestycji domków jednorodzinnych. Osiedle zlokalizowane jest w spokojnej okolicy, charakteryzującej się typową hiszpańską zabudową. Jestem przy działce, na której powstaje inwestycja. Jak widać, prace już się rozpoczęły, a co za tym idzie oficjalna sprzedaż. Na ten moment ceny nieruchomości rozpoczynają się od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy euro. Jednakże prawdopodobnie wraz z postępem prac ceny te będą wzrastały. To urocze osiedle będzie się składało z piętnastu nowoczesnych domów jednorodzinnych w zabudowie bliźniaczej, które zapewniają komfort i prywatność, a jednocześnie będą doskonale zintegrowane z otoczeniem. Deweloper oferuje nieruchomości z dwiema lub trzema sypialniami, co sprawia, że będą one odpowiednie zarówno dla rodzin, jak i par. Niezależnie od wybranego projektu, każdy dom będzie wyposażony w dwie łazienki, kuchnię, salon z jadalnią oraz taras. Całe osiedle zostało zaprojektowane z wyrafinowanym smakiem, kładąc nacisk na funkcjonalny układ wnętrz, aby zapewnić maksymalny komfort dla mieszkańców. Deweloper zapewnia również, że materiały użyte do budowy tych domów są najwyższej jakości, co zapewnia trwałość i elegancję. Warty uwagi jest również fakt, że każdy z domów będzie posiadał ogród oraz dostęp do wspólnego basenu, który stanie się doskonałym miejscem do relaksu i spędzania czasu na świeżym powietrzu. Jeśli spodobała Ci się ta inwestycja lub szukasz mieszkania bądź domu w Hiszpanii, zapraszam do kontaktu lub na stronę costa agent kropka com. Tymczasem przyjrzyjmy się okolicy tej wyjątkowej nieruchomości. W odległości dziesięciu kilometrów znajdziemy miasteczko Denia, gdzie poza licznymi restauracjami i sklepami mamy też zamek, marinę oraz port, z którego odpływają promy na Baleary, co daje możliwość na spontaniczne wycieczki w tych kierunkach oraz podnosi wartość samej lokalizacji tej nieruchomości. Warto również wspomnieć, że w promieniu dziesięciu kilometrów czekają na nas dwa pola golfowe. Do lotniska w Alicante mamy sto trzy kilometry, a do lotniska w Walencji sto piętnaście. Jeśli Ci się spodobało, zasubskrybuj nasz kanał i obserwuj po więcej.